Porozmawiajmy dziś o bitwie, gdzie mniejsza, niemal rozbita armia staje przeciwko niebotycznie liczniejszemu przeciwnikowi i w kilka godzin przemienia klęskę w legendę, której echo niesie się po Europie aż do dziś. Co sprawiło, że te nieliczne siły zyskały miano niepokonanych i wprawiły całą Europę w osłupienie? Poznaj strategię tak odważną, że zszokowała nawet współczesnych. Manewry pozorowane, zuchwałe szarże i szacunek dla pokonanych, który do dziś robi wrażenie. Jakie zaskakujące decyzje dowódców i nieoczywiste detale przesądziły o zwycięstwie. W tej historii pełnej heroizmu i niecodziennych wydarzeń odkryjesz tajemnicę bitewnego geniuszu, który zmienił bieg historii i uczynił husarię wielką. Bitwa pod Kircholmem, która odbyła się w okolicach dzisiejszej Rygi w 1605 roku, to jedno z najefektowniejszych zwycięstw polskiej husarii i zarazem niezrównany pokaz polskiego geniuszu wojskowego. Pod dowództwem hetmana Jana Karola Chodkiewicza armia Rzeczpospolitej pokonała szwedzkie siły dowodzone przez samego króla Karola Sudermańskiego. Starcie to nie tylko rozsławiło imię polskiej husarii, ale także wpisało się na stałe do kanonu największych bitew w historii Europy. Geneza konfliktu wynikała z rywalizacji między Rzeczpospolitą Obojga Narodów a Szwecją o dominację nad Bałtykiem i kontrolę nad Inflantami. W tamtych czasach Ryga była jednym z najważniejszych miast portowych regionu, kontrolującym handel morski Litwy. Szwecja, mając na celu kontrolę nad handlem bałtyckim, była zdeterminowana, aby podporządkować sobie to miasto i tym samym uzyskać wpływy w regionie. Latem 1605 roku szwedzka armia pod wodzą Andersa Lennartssona wylądowała w okolicach Rygi, by ją zdobyć. Na wieść o oblężeniu miasta hetman Chodkiewicz ruszył na pomoc z armią liczącą mniej niż 4000 żołnierzy, co stanowiło jedynie ułamek sił szwedzkich. Jednak dzięki świetnej strategii i znajomości taktyki husarii, Chodkiewiczowi udało się osiągnąć to, co z początku wydawało się niemal niemożliwe. Rozstawienie wojsk i taktyka husarii. Chodkiewicz ustawił swoje wojska na niewielkim wzgórzu, co pozwoliło mu obserwować ruchy przeciwnika i jednocześnie dawało przewagę strategiczną. Szwedzi liczniejsi i pewni swej siły ustawili się naprzeciw. W armii Rzeczpospolitej centrum stanowiła piechota, flankowana przez husarię, najbardziej elitarną i niepokonaną formację jazdy w Europie. Skrzydlata husaria, której uzbrojenie, długie lance, ciężkie zbroje i charakterystyczne skrzydła było idealne do przełamywania linii wroga, czekała na odpowiedni moment do ataku. Hetman Jan Karol Chodkiewicz zastosował niecodzienną i ryzykowną strategię – pozorowany odwrót. Wiedział, że Szwedzi będą chcieli wykorzystać każdą okazję, aby zaatakować mniejsze siły Rzeczpospolitej. Dlatego zaaranżował ucieczkę swoich wojsk z pola bitwy, co skłoniło króla Karola Sudermańskiego do rozkazu pościgu. Gdy Szwedzi zeszli ze wzgórza i wkroczyli w dolinkę, Chodkiewicz dał sygnał do kontrataku.
Husaria ruszyła w szaleńczy galop, niosąc ze sobą grozę i niszczycielską siłę. Husarze wprowadzili chaos w szeregach szwedzkich. Szarża husarii podzielona na kilka fal sprawiła, że Szwedzi nie mieli czasu na przegrupowanie. W kilka minut szyki przeciwnika zostały przełamane, a żołnierze szwedzcy zaczęli uciekać. W trakcie szarży wielu husarzy dokonywało niezwykłych czynów. Opisano przypadek rotmistrza Wincentego Wojny, który mimo ciężkich ran dalej przewodził swojemu oddziałowi i przebijał się przez linie szwedzkie. Inny husarz po upadku z konia walczył pieszo, bijąc się za pomocą broni bocznej. Takie poświęcenie i determinacja sprawiły, że bitwa stała się symbolem nie tylko triumfu, ale i niezłomnego ducha polskiego żołnierza. Bitwa pod Kircholmem zakończyła się niemal całkowitym zniszczeniem armii szwedzkiej. Straty szwedzkie sięgnęły od 6 do 9 tysięcy żołnierzy, podczas gdy straty Rzeczypospolitej były minimalne. Zginęło zaledwie 100 ludzi. To właśnie potwierdziło, że husaria była nie tylko elitarną formacją, ale również idealną machiną wojenną na ówczesne pola bitwy. Wiadomości o zwycięstwie pod Kircholmem odbiły się szerokim echem w całej Europie. Wielu kronikarzy i obserwatorów było zdumionych, że mniejsza armia, licząca mniej niż 1/3 sił szwedzkich, mogła odnieść tak druzgocące zwycięstwo. Francuski kronikarz pisał: o polskiej husarii można mówić tylko z podziwem, bowiem jest to jazda, która miażdży wszelkie przeszkody. Niemieccy komentatorzy z uznaniem mówili o żelaznej determinacji Polaków, podkreślając, że bitwa pod Kircholmem jest dowodem na niepokonaną taktykę i siłę Rzeczypospolitej. Co jeszcze czyniło tą bitwę wyjątkową? Wysoka dyscyplina i morale wojska. Hetman Jan Karol Chodkiewicz wykazał się nie tylko wyjątkowym talentem dowódczym, ale również zdolnością utrzymywania dyscypliny w szeregach swoich żołnierzy, mimo trudności z wypłatą należnego żołdu. Przed bitwą wojska litewskie zawiązały konfederację, domagając się zaległych wypłat, jednak dzięki zdolnościom perswazyjnym hetmana udało się przekonać żołnierzy do podjęcia walki. Wysiłki Chodkiewicza na rzecz utrzymania gotowości wojskowej wsparł król Zygmunt III Waza, udzielając pożyczki, co dodatkowo podkreślało strategiczne znaczenie bitwy dla Rzeczypospolitej. Pogrzeb szwedzkiego dowódcy z honorami. Hetman Chodkiewicz okazał wielki szacunek pokonanym, pozwalając pochować szwedzkiego generała Andersa Lennartssona z honorami wojskowymi w ryskiej katedrze. Ciało księcia Fryderyka, który również zginął w bitwie, odesłano z kolei do Szwecji. Przygotowanie taktyczne Chodkiewicza. Hetman dokładnie przemyślał ułożenie wojsk oraz wykorzystanie pozorowanego odwrotu jako kluczowego manewru. Ta decyzja pozwoliła zwabić Szwedów w głąb pola bitwy, oddzielając ich od artylerii oraz głównych oddziałów, co ułatwiło ich późniejsze rozbicie. Pozorna ucieczka wojsk Rzeczypospolitej ukazała, jak ogromną rolę odgrywała taktyka w starciach husarii. Minimalne straty polsko-litewskie, pomimo starcia z liczniejszą kilkunastotysięczną armią szwedzką, Polsko-litewskie wojsko odniosło zaskakująco małe straty. W bitwie zginęło około 100 żołnierzy, a rany odniosło kolejne 200 osób. Tak niski bilans strat był zasługą przemyślanej taktyki oraz niezwykłej skuteczności szarży husarii, która błyskawicznie przełamała linię przeciwnika. Oszczędność w sile ognia. Choć armia szwedzka miała przewagę liczebną oraz potężniejsze uzbrojenie artyleryjskie, taktyka Chodkiewicza pozwoliła ograniczyć skuteczność szwedzkiego ostrzału. Wojska Rzeczypospolitej zaatakowały na moment przed wzmocnieniem ogniowym Szwedów, zmuszając artylerzystów przeciwnika do wycofania się. Dzięki temu przeciwnicy nie mieli możliwości w pełni wykorzystać swego arsenału. Legendarna rola husarii. Po bitwie pod Kircholmem sława polskiej husarii rozeszła się po całej Europie. Według legend w samej tej bitwie jeden husarz miał przypadać na setki poległych Szwedów. Mity tego rodzaju umacniały wizerunek husarii jako niepokonanej formacji i przez wiele lat inspirowały wojska Europy. Czynniki pogodowe. Marsz szwedzkiej armii w kierunku Kircholmu odbywał się w fatalnych warunkach pogodowych, co obniżyło morale i zmęczyło wojsko. Ulewa spowodowała, że szwedzkie działa grzęzły w błocie i ograniczyła skuteczność broni palnej, osłabiając ich siłę rażenia. Znaczenie bitwy i dziedzictwo husarii. Bitwa pod Kircholmem miała ogromne znaczenie polityczne i militarne, mimo że nie przyniosła długotrwałych korzyści strategicznych. Ostatecznie Szwecja zdołała odbudować swoje siły i zdobyć Inflanty, jednak legenda husarii oraz taktyczne mistrzostwo Chodkiewicza wciąż inspirowały i budziły szacunek w całej Europie. Dzięki takim bitwom jak Kircholm, husaria stała się symbolem polskiej odwagi i wojennej chwały, pozostając na długo w pamięci zarówno Polaków, jak i innych narodów. To wyjątkowe zwycięstwo do dziś jest dowodem na geniusz taktyczny oraz odwagę polskich żołnierzy.